Cześć, tutaj Krakoos, jest piątkowy wieczór i tradycyjnie gram w World War Z Aftermath, zaczynając od wyzwania tygodniowego. Zobaczymy, co mamy tutaj na tapecie. Szabrowanie to przestępstwo. Aha, mamy Moskwę, klucz do miasta. W trakcie misji znajdziesz o wiele mniej zdobyczy, w trakcie misji znajdziesz wyłącznie broń ciężką. Broń ciężka będzie miała 2 razy więcej amunicji. <clears throat> W trakcie misji nie znajdziesz toreb z wyposażeniem, ale twoje wyposażenie będzie się nieustannie odnawiało. I całkowite potrwa 100 sekund. Okej, no to ciekawe. <clears throat> Wszystko to jest utrudnienie. A klucz do miasta jest misją, której na początku bronimy się przed sporymi hordami zombie i jest dosyć trudno. A jeśli nie znajdę żadnych zdobyczy, to oznacza, że zaczynam z karabinem, znaczy całą misję rozegram z karabinem, który będę miał na początku. <clears throat> Dlatego tutaj będę potrzebował prawdopodobnie miotacza kul, bo tutaj mam <clears throat> kałacha na samym początku.
We're in the parking garage under the state mall.
Dobra, więc ruszamy i zobaczymy, jak to będzie. O, już się zaczyna, już tutaj coś jest.
Let's pick them off quietly.
Spróbuję się zakraść do byka w ten sposób. No i super. Tak najlepiej właśnie nie trzeba się spinać ani kombinować. Zobaczymy, gdzie będzie ładunek wyważający tutaj na początku.
There was a battle here. No survivors yet.
Czy tam, gdzie zwykle, czy...
One dead creeper!
Okej. Tam był.
Jedynym dla mnie plusem tej... O, to nie ten. Tej klasy jest w tej chwili to, że przyzwoity karabin mam.
Dr. Petrova, your team was here, but there's no one left. Just a truck and some boxes.
Tutaj powinien być ładunek.
I'm coming in.
No i jest, i fajnie.
Area's safe for now. Bumashkov, get inside.
Chodźcie, chodźcie, nie wchodźcie tam do środka.
We're at the end of the long corridor.
Chodźcie na zewnątrz. Jeszcze zaraz zobaczymy, gdzie nam później otworzy ten jeden z naszych przyjaciół.
I got the creep!
Które miejsce.
Be quick!
What are you looking for?
They had a key.
Ale myślę, że tutaj, choć
A metal disc with indentation.
A key to what?
czasem on chodzi nawet tam, podejrzewam.
The mission was to activate a defense protocol beneath the Kremlin, a nerve agent. In case of foreign occupation, nerve gas would be spread throughout the inner city.
You'll use it on the Zeke.
If I can get to it.
We'll hold them back, but hurry.
Gdzieś tam dybacz dyba na nas. Ale zaraz się go pozbędziemy.
The resistance used to hide supplies down here.
No chodź, chodź, Dymaszkow.
There may still be equipment inside the locked rooms.
I'll see what I can find. Coming out.
We'll cover you.
One dead creeper!
Gdzie on idzie? Tam, dobra. Będzie hałasował. No też będą szli?
They sure got it.
O.
I got the door open. Come take a look.
KM. Bardzo przydatny KM jest tutaj. Kto tam padł? Co tak? Kolejny? Dobra, sporo ich było. Okej.
The noise will bring them. We've got to go now.
To w takim razie
No, I can't.
Leave until I claim it.
This bullshit is going to get us killed!
ja otwieram tutaj.
Look outside. We're living in hell, struggling every day to keep our miserable lives.
Aha, nie, rozstawię najpierw KM.
This could be the only chance to save our city.
It's probably suicide, but he's right. Better to go down fighting.
<clears throat> Wszystkie zasoby tutaj będą wykorzystane, bo później już jest...
The truth is undeniable. We must take a stand.
Po pierwsze, albo ktoś dołączy.
I found the defense kit.
Kurczę. Nie podoba mi się to.
Down you go, bitch.
Szczególnie ten... A.
Screamer!
Dobra, padł? Padł. Okej. Jakby teraz dali tą wybuchową amunicję, byłoby trochę lepiej. Dobra, padł. Okej. A jest. Super.
Give them everything we got. Voltage grid is live. Going heavy. Meat sacks don't stand a chance. Down you go, bitches.
O, skubany. Jak on się tu znalazł? No nie jestem w stanie nic na to poradzić.
How badly hurt? Creep spotted. Give me a sec.
Czyżby...
Could it be anywhere else?
There's no radar here. They must have sent the defense
No i okej.
One is right above us.
Sporo ich tu przyszło, ale jak widać daliśmy radę.
Maybe it's there. All right. Let's make it fast. Stay here.
<clears throat> Z moimi przyjaciółmi. Nawet KM-u całego nie wykorzystałem, ale myślę, że jakoś poszło w miarę bezpiecznie. Coś tu zostało? Nie, ja mam apteczkę, ale to zostawię jeszcze sobie.
I'm opening the door.
Everybody stay quiet.
One dead creeper. I'm in the tavern. Someone check behind the bar.
Co tu jest?
More likely to find a drop of vodka in a church.
O. Aha, tutaj jest mniej zdobyczy jest. Okej, na górze są szczury. Ale sprawdzę, bo czasem można coś tu znaleźć. Na pewno szukam ładunku wyważającego. Ale nie ma tym razem. Na górze tam siedzą. Jeszcze na górze czasem jest. Okej, dybacz. Dybacz jest po tej stronie. Trzeba by go wyeliminować. Nie, nie.
This is taking too long.
A teraz jest po tej.
We need to find the radio. I got the creep.
Tutaj czasem jest ładunek. Chyba jakiś gracz dołączył. A, nawet...
Got an exit through this open window.
Dobra. Kim oni są? Jeden droniarz i jeden miotacz kul. A, miotacz kul chyba z tego samego powodu co ja. Jest karabin szturmowy. A co, oni są już na dole? Jak
There's a radio truck out here.
oni to zrobili w ogóle? Czy oni są na dole?
Yeah, you see that cable?
Na dole, aha.
Goes into the mall.
Oni muszą tutaj wyjść jeszcze.
Bringing in some defenses.
Tu jest KM.
I'm in the mall, trying to find the radio. Can't say I missed this place.
Muszę uważać. O, jest. Fajnie, zawsze się przyda.
Found the courtyard.
Chociaż tu już widzę jest sporo.
Gas bag!
O, muszę się wycofać.
Creep!
Okej.
Need a med kit. I don't see a radio downstairs. Going up.
Ja chyba zostanę przy obronie tutaj.
Big gun locked and loaded. I found the defense kit.
Siatka tu, żeby broniła przejścia.
Voltage grid up and running.
Okej, kolejny KM to ja bym ustawił tutaj tradycyjnie. Jestem tradycjonalistą.
Big gun ready to rock.
The radio.
O, tu jest siatka.
Third floor inside the mall. But I don't see your team.
On our way. Stay quiet and keep out of sight. Blowing the door.
Co to doszedł? A, kolejny miotacz kul. <laughs> Sami miotacze kul. O.
We'll need all the defenses we can get. Meat sacks don't stand a chance.
Czy chcę sprawdzić, co ta skrzynia tutaj zawiera? Uuu. A tu jest piła mechaniczna.
Have a look at this. Reloading here.
A, jeszcze jeden KM. No nie wiem, gdzie ten KM rozstawić, jeśli mam być szczery.
Good. Time to leave.
Fajnie by było jak... A, jest tutaj, dobra.
We should warn people about the nerve gas. Any survivors in the city.
Jest tą stronę.
Oh, I hadn't even... We have to warn them.
Szkoda, że nie ma kombinatora już.
The radio system unlocked.
Przydałby się.
The hardware key isn't here.
Where do we find that?
One of the strike team members would have had it. Start looking! Hurry!
One dead creeper.
Three!
Ewakuacja. Uuu. Na z góry. To nie jest ucieczka, to jest odwrót na z góry ustalone pozycje. O, sorry.
It's not here. No, keep looking.
Aj. U, a tu jest, to nie. Żeby tylko mnie nie dopadł tutaj dybacz.
The screaming is attracting others!
No, screamera trzeba dopaść.
Got nothing here. Like this. Someone's here. Yes! Found the radio key!
Okej. Znalazłem. I teraz cóż, kwestia obrony. Tutaj dybacz już tam gdzieś dyba. Tu jeszcze pod schodami czasem coś jest.
Quiet. Let's do this the easy way.
Tam. A, jest, ale po drugiej stronie. Wybuchowa amunicja. Ciekawe, jak ona się tam znalazła.
Watch out! Creeper!
Here's the radio key.
This will take a few minutes.
Set up guns, voltage grids, mines, whatever you can find.
Ja mam chyba perka, że kiedy zabiję specjalnego zombie, to mi odnawia... Oj, nie schodziłbym tam, bo tam chyba byk jest na dole.
Be silent and they won't hear us.
Zamknięte.
Mortar is up.
Aha, czyli oni tam się będą <clears throat> bronić. W sumie można by przejść. Zostawię mu odwrót, w razie czego. Zapomniałem, że jest taka opcja. Tutaj też można, aha. Czyli można zorganizować całkiem fajną obronę. Nigdy o tym nie pomyślałem nawet.
Grenade! Need sec. Chance. We got it!
Ale ich tam się nazbierało.
Fire in the hole! Someone take out that screamer!
Aha, tego screamera trzeba. I teraz... O, chyba przekombinowałem. Wow.
Give me a sec!
Chciałem zabić tego krzykacza, ale to jest dosyć ryzykowne, bo można paść łupem dybacza, ale spróbuję jeszcze raz.
All guns on that screamer!
No, ale nadchodzi sporo tutaj. O, dobra. Screamer zabity. Myślałem, że go dopadnie.
Ready to transmit. Go ahead.
If you hear my voice, leave Moscow immediately. Do not pack your belongings.
O, tu się znaleźli.
Leave now. The city will soon be engulfed in a deadly nerve gas.
A te zombiaki to skąd tutaj?
No one will survive. God be with us all.
I said it repeat. Let's go.
Dobra. Teraz i tak musimy tędy iść.
Here comes the pain.
No i jest.
God, carry our message to the living.
Za pierwszym razem od razu szybko, łatwo i przyjemnie i tak jak lubię.
<laughs> What makes you think he cares?
Nie ma się co tutaj koncentrować.
How far to the bunker?
Myślę, że optymalnie to poszło.
Not far, not far.
Szczególnie ta pierwsza obrona była bardzo ważna, gdzie rozegrałem ją sam i z tego mogę być dumny. A później to już jest... Ten etap jest taki, że później przestaje być wymagający. Także najlepiej mieć pomoc na początku, a później to już idzie z górki. O, sporo punktów wpadło, także fajnie. Dobra, no to tyle, jeśli chodzi o wyzwanie tygodniowe. I mam nadzieję, że nie będzie zbyt dużo uwag, chociaż różnie to bywa, ale myślę, że starałem się jak mogłem i dałem z siebie całe 20%, także warto to podkreślić. Dobra, dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, życzę miłego weekendu i do zobaczenia w kolejnych klipach. Cześć!